Epic Games ostatnio robi nam naprawdę masę prezentów. Wczoraj mówiłem wam o całym pakiecie Shadow Ruby całkowicie za darmo i jak go odebrać. Jeszcze wcześniej mówiłem wam właśnie o darmowych kilofach, no i mówiłem wam również o dodatkowym skinie z karnetu, który każdy może za darmo odebrać. Wszystkie filmiki macie jak coś w opisie, jeśli ktoś by chciał zobaczyć. No a dzisiaj przychodzę do was z kolejną promocją. Co tym razem dostajemy? Tym razem dostajemy taką rzecz jak na przykład malowanie do broni całkowicie za darmo i dodatkowe takie pierdoły jak jakieś graffiti, naklejki, generalnie bardzo dużo nagród, bardzo opłacalny evencik i może w nim wziąć każdy udział i nie musicie mieć ani żadnego karnetu, po prostu nie musicie mieć nic oprócz Fortnite na komputerze. To jest tyle i w tym materiale powiem Ci o nowej promocji Epic Games, o której na 99% nie wiedziałeś, bo jest ona generalnie bardzo ukryta i mało kto po prostu o niej wie. Także koniecznie zobacz sobie ten materiał, żebyś wiedział, czego możesz się spodziewać i jak to wszystko odebrać. Zachęcam Cię jeszcze do wzięcia udziału w konkursie, który już się kończy w poniedziałek. Jest to konkurs na 100 zł PaySafeCarda, wszystko jest w opisie. W skrócie followujesz mój Instagram, subujesz kanały i oczywiście sprawdzasz, czy nie wygasł mój kodzik SayKamstar sklepu i piszesz z tym komentarz. Jeszcze chwila naszego partnera dzisiejszego odcinka, czyli firmy Diablo Chairs. Jak widzicie, od jakiegoś czasu mam nowy fotel Diablo. Muszę przyznać, że sprawuje się on naprawdę świetnie i jest mega wygodny. Jest to ich nowy produkt Diablo X Player 2.0 i jest to materiałowy fotel. Dzięki temu nawet w gorące dni nie będziecie czuć dyskomfortu przy długich godzinach grania. Przyznam, że potestowałem go już kilka dni, no i naprawdę nie ma do czego się przyczepić. Fotel jest mega wygodny, mega dobry, no i naprawdę z czystym sumieniem mogę go Wam polecić. Dodatkowo firma Diablo posiada w swojej ofercie jeszcze więcej modeli foteli, także jeśli byś chciał sprawdzić, to gorąco zachęcam Cię do wpadnięcia na dół do opisu, tam znajdziesz link do ich sklepu. Co ciekawe, dostawa jest w 24 godziny, także tak naprawdę za chwilę możesz mieć swój nowy fotel. Dobra, co dokładnie dostajemy i z jakiej okazji? W tym momencie macie na tutaj ekranie screen ze stronki, co możemy odebrać. Pierwsze jest to właśnie graffiti, druga jest to jakaś emotka, czy również graffiti, no i trzecie najważniejsze jest to skin do broni. A jak to możemy otrzymać? Możemy to otrzymać w bardzo prosty sposób. Nie musicie robić nic poza tym, że zalogujecie się na specjalną stronkę, którą oczywiście znajdziecie w opisie i po prostu musicie grać. A ile musicie grać? Generalnie polega na tym, że za każde 40 minut rozgrywki dostajesz jeden taki badge, taką odznakę. Jeśli zbierzesz 11 tych odznak, dostajesz malowanie do broni wraz z tymi wszystkimi rzeczami. Nie musisz tutaj tak naprawdę robić nic specjalnego, tylko po prostu być w grze i jakieś tam grać sobie solo, duo składy i to jest tak naprawdę wszystko. No i teraz z czego to się wzięło, dlaczego jest to tak mało znana promocja i nikt o tym nie wie. Dlatego, że jest to skierowane do krajów arabskich i ta właśnie ten evencik jest po prostu związany tylko z nimi. I również w regulaminie jest dopisane, że event jest skierowany właśnie dla graczy na tamtym właśnie regionie. I co ciekawe, takie eventy właśnie były i kiedyś dało się również odbierać nagrody. I teraz powiecie, Kamstar, oskamowałeś, no bo na przykład ja nie mieszkam gdzieś tam na Bliskim Wschodzie, tylko po prostu jestem w Polsce i tego nie dobiorę. Nic bardziej mylnego, ja zawsze przed takimi odcinkami sprawdzam wszystkie rzeczy. I ja się osobiście do tego eventu zapisałem, no i proszę bardzo, jest to screen, gdzie odebrałem po prostu pierwsze graffiti.
O czym to świadczy? Świadczy to tylko o tym, że po prostu ja już odebrałem pierwszą nagrodę i tak samo będę mógł odebrać kolejne główne nagrody, czyli właśnie malowanie do broni. No i jak widzicie, wszystko działa. A dlaczego jest to napisane, że jest to dla tamtego regionu? Dlatego, że każdy właśnie taki turniej, jakby turniej, właściwie taka gra społecznościowa ma coś takiego zapisane, ale z jakich powodów niestety nie wiadomo. Zawsze to po prostu i tak działa na każdym regionie praktycznie i tak jak kiedyś na przykład braliśmy udział w walkach o V-dolce na przykład na Ameryce, czy odbieraliśmy właśnie jakieś przedmioty też z Ameryki, czy właśnie z innych regionów, tak samo tutaj możemy to zrobić. Nie ma żadnego problemu, nie ma żadnego ograniczenia i spokojnie nie zostaniesz za to bana. Dlaczego? Dlatego, że system Epic Games na to pozwala. Ty jako użytkownik nie musisz wiedzieć o tym na przykład, czy promocja właśnie jest skierowana tu czy tam, tylko po prostu system automatycznie powinien ci powiedzieć, że nie możesz wziąć po prostu swoim kontem w tym udziału. Także to bana nie dostaniesz i jest to w 100% legitne. Po prostu jeśli coś było nie tak, to Epic Games nie dałoby ci nagrody. Ale tak jak mówię, ja już to sprawdziłem i normalnie powinieneś dostać nagrodę. A teraz jak się do tego zarejestrować i jak w tym wziąć udział? Pierwsze co, wchodzisz sobie w link w opisie. Będzie tam właśnie podpisane, że jest to event, no i jest to oficjalna strona Epic Games. Tam po prostu wbijasz, no i musisz się zalogować na swoje konto Epic Games. Na górze masz taki przycisk do logowania się, klikasz sobie właśnie ten przycisk i strona poprosi cię o zalogowanie na twoje konto Epica. I tutaj możesz się bez problemu zalogować, bo jest to oficjalna strona Epic Games, nie jest to żaden pośrednik, tylko jest to po prostu oficjalna ich stronka z eventem. Tak samo jak mieliśmy na teraz bitwę społeczności, streamerów, gdzie na przykład był Rafa, tak samo tutaj działa to na tej samej zasadzie. No i tutaj generalnie co musimy robić na tej stronie? Jeśli już się zalogujemy, to będziemy po prostu widoczni jako nasze konto. Będziesz podpisany na górze, no i teraz pozostaje Ci tylko odebrać nagrody. Na stronie możesz śledzić swój progres, czyli po prostu musisz wejść do gry i grać. Za każde 40 minut, jakie będziesz na grze, dostaniesz jedną odznakę. Odznaki będą Ci się naliczać po pewnym czasie, nie będą one Ci się jakby natychmiastowo naliczać, tylko najczęściej jest to, że tam po godzinie, czy tam po jakimś czasie są one naliczone. System nigdy nie wyrabia, także spokojnie Ty po prostu graj i te wszystkie nagrody dostaniesz. A w jaki sposób je odebrać? Nagrody dostajesz automatycznie i nie musisz robić kompletnie nic. Jedyne co, to musisz być zalogowany na tej stronie, na swoim koncie, na którym grasz. Nie musisz tak naprawdę właśnie ani tutaj nic klikać specjalnego, tylko nagrody, jak po prostu odblokujesz, zostaną automatycznie przyznane Ci do gry. A kiedy je dostaniesz, no tutaj niestety nie mam pojęcia, jak wszystkie nagrody są jakby wypłacane, dawane. Ja akurat mogę tylko powiedzieć o swojej nagrodzie, czyli właśnie o tej latarence, co dostałem. Ja akurat dostałem ją od razu i jak właśnie tutaj odebrałem pierwszą nagrodę, to dostałem ją natychmiastowo. Sam się dziwiłem, że jest to aż tak szybko, ale prawdopodobnie jest to spowodowane tym, że ludzie nie wiedzą, że mogą brać w tym udział. Tak jak wam mówię, jest to promocja skierowana na całkowicie inny region, no i po prostu nikt o tym tak naprawdę nie mówi, bo każdy po prostu myśli, że nie może wziąć w tym udziału i też nikt tego u nas praktycznie nie nagłaśnia. Także myślę, że właśnie fajnie, że się ode mnie dowiedzieliście i że weźmiecie sobie udział. Z takich jeszcze ważniejszych rzeczy, jakie warto wspomnieć, no to jest, że również możecie wybrać na przykład tutaj creatora, czyli twórcę, którego będziecie wspierać, ale to nie ma sensu, bo nie ma żadnych naszych twórców. No i też warto wspomnieć o tym, że jest dodatkowe zadanie. Można będzie robić dodatkowe zadania i wtedy będziesz te odznaki szybciej zbierał, aczkolwiek no ja raczej tak mega jakoś nie polecam, dlatego że 40 minut gry to jest bardzo, ale to bardzo mało na jedną odznakę, moim zdaniem przynajmniej, no bo nie oszukujmy się, ale jeśli jeden mecz, na przykład jeśli przawszysz, trwa ci tam 15 minut, no to po prostu wchodzisz sobie nawet te 5 razy, jak masz tam jakieś elekcje na przykład, czy po prostu jesteś na grze, odpalasz tą grę i zostawiasz ją, niech sobie tam leci i tobie czas się nabija i tak naprawdę w parę godzin masz wszystkie nagrody i możesz to odblokować jednego dnia. Proste? No myślę, że tak. Są to właśnie najważniejsze informacje. No i też jeszcze wspomnijmy o tym, że jest to całkowicie darmowe i nikt nie musi tutaj nic specjalnego mieć. Nie musisz mieć karnetu, nie musisz mieć ekipy, po prostu każdy może to odebrać. Z ważnych rzeczy jeszcze warto wspomnieć o tym, że promocja nie jest ograniczona ilością graczy. Zawsze praktycznie w takich właśnie eventach było coś takiego jak ilość graczy i po prostu na przykład tam 100 tysięcy osób mogło wziąć udział i więcej osób już nie dostawało nagrody. W tym momencie nie znalazłem takiej informacji tutaj na tej stronie i wychodzi na to, że każdy po prostu może w tym wziąć udział i nie ma żadnych ograniczeń. Także wbijajcie, odbierajcie nagrody i napiszcie, czy wiedzieliście o tej promocji, czy nie. Ja właśnie to oczywiście powiem też, info znalazłem u FireMonkey'ego na Twitterze, także też serdecznie zapraszam. On właśnie tam tweetował, no i ja postanowiłem sprawdzić, czy dostajemy nagrody, no i faktycznie nagrody dostajemy. Mam nadzieję, że Wam się ten materiał przydał. Dajcie znać, czy bierzecie udział w promocji. Ja jeszcze zachęcam Was oczywiście do sprawdzenia strony Diablo, oferty link w opisie, do wzięcia udziału w moim konkursie, tak jak mówiłem, już w poniedziałek są wyniki, także niedługo bierzcie udział. No i życzę powodzenia, pamiętajcie wszystkie socjale w opisie, a jeśli macie jakieś pytania, problemy, śmiało piszcie w komentarzach, a na pewno postaram Wam się pomóc. Życzę miłego dnia, to było na tyle, miłego weekendu, trzymajcie się, do następnego, siema!